To jest kwadrans na angielski, lekcja sto dziewięć. Hi guys.
How are you today?
I'm doing great.
I am waiting for my holiday.
That's great to hear. Cudnie to słyszeć.
Yeah, I can't wait. Szymon, what's the plan for today?
Today we are starting a mini-series about job interviews.
Dziś startujemy z blokiem tematycznym poświęconym rozmowie o pracę.
I can't wait.
Let's begin.
Wiele podstawowych zwrotów związanych z pracą poruszyliśmy w lekcjach od pięćdziesiątej dziewiątej do sześćdziesiątej czwartej. Sprawdźmy, co możemy już o sobie powiedzieć.
My name is Ania and I work in accounting for a big company based in Rzeszów. We produce cars. I work in a five-person team. I'm responsible for managing key accounts.
Tak jest. Te sześć lekcji na pewno pozwoli Wam przedstawić się, opowiedzieć o sobie i o swojej pracy.
Jeżeli nie pamiętacie wielu z tych wyrażeń, to gorąco polecamy odświeżyć sobie tę lekcję kwadransu na angielski.
Przez najbliższe cztery lekcje będziemy przygotowywać się do rozmowy o pracę, czyli po angielsku job interview.
Job interview.
Job interview.
Job interview.
I przygotowywanie się jest tutaj kluczowym wyrażeniem. Postaramy się Wam przybliżyć frazy i wyrażenia przydatne, no ale na pewno nie będą to wszystkie możliwe wyrażenia, bo rozmowa jest sytuacją niesamowicie dynamiczną. Ale jeżeli będziecie właśnie aplikować o pracę, po angielsku apply for a job,
Apply for a job.
apply for a job.
Apply for a job.
Tak jest, to na pewno Wam się te wyrażenia przydadzą. No dobrze, czyli wiemy już, jak jest rozmowa o pracę, wiemy, jak jest aplikować o pracę, czy ubiegać się o pracę. No to jeszcze takie aplikacja, tak? Po angielsku bardzo prosto job application.
Job application.
Tak jest. I często ją wypełniamy, jeżeli jest przygotowana przez firmę. Często teraz są systemy rekrutacyjne online, no to właśnie będziemy... Aniu, czy wiesz, jak jest wypełnić aplikację?
Fill in
Yeah, good job. So we fill in?
a job application.
Yeah, exactly. Oczywiście możemy też wysłać nasze uh, C V. C V <laughs> będzie tak samo po angielsku, czyli C V. <laughs> Proste, tak jest.
Wow!
Curriculum vitae, natomiast w amerykańskim angielskim dużo częściej będziemy używali wyrazu resume.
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 Yes, that is correct. Tak znowuż z francuskiego, także Brytyjczycy zapożyczyli z łaciny, a Amerykanie z francuskiego.
Na potrzeby tej serii odcinków weźcie proszę pod uwagę, że mnogość stanowisk i specjalizacji jest zbyt duża, abyśmy mogli nagrać odcinek dotyczący każdej z nich.
Dlatego na potrzeby naszego podcastu obraliśmy tylko jedną personę. Będzie to Franek, który jest pracownikiem fabryki produkującej meble dla Ikei.
A patroni dodatkowo dostaną wyrażenia związane z drugą personą, Magdą, która aplikuje na pozycję menadżera.
Oczywiście nasze odpowiedzi są tylko przykładowe i koniecznie spersonalizujcie je pod waszą sytuację.
My skoncentrujemy się na uniwersalnych wyrażeniach, które mamy nadzieję będziecie mogli zastosować niezależnie od waszego stanowiska czy zawodu.
Na koniec dodam jeszcze, że nasze rady mają charakter poglądowy <laughs> i zawsze lepiej skonsultować się ze specjalistą od rekrutacji. Będziemy się też starali umieścić kilka rad dotyczących samej rozmowy rekrutacyjnej, tak, rozmowy o pracę. I pierwsze z takich wskazówek to jest: nie stresujcie się. <laughs> Przerabialiśmy to też sami, natomiast jest to bardzo ważne i trzeba sobie uświadomić, że taka rozmowa o pracę to nie jest egzamin.
<laughs> Łatwo powiedzieć.
To nie jest tak jak w szkole, że idziecie i możecie zdać albo nie zdać. Right?
Myślę, że to też nie jest tak, że ktoś będzie was oceniał, w sensie nie wystawi wam oceny za to, tylko będzie starał się ocenić, czy jesteście w stanie się dogadać.
Mhm. Tak, jak najbardziej. Z tego, co rozmawiałem z rekruterami, to zawsze polega na tym, że ta firma no, szuka pracownika, ona chce kogoś <laughs> zatrudnić, um, podobnie jak wy szukacie pracy i chcecie dostać pracę na przykład w tej firmie i jest to taka kwestia spasowania. Czyli rekruter chce sprawdzić, czy wy pasujecie do tej firmy, ale też sprawdzić, czy firma spełni wasze wymagania. No bo proces rekrutacji potrafi być bardzo długi, męczący, kosztowny i warto wybrać kandydata, który będzie też zadowolony z tego, co firma oferuje, a nie takiego, który dokładnie, który odejdzie po miesiącu, dokładnie, z rozczarowaniem, bo potem trzeba znowu wdrożyć wszelkie te procedury poszukiwania kandydatów i, i, i to szkoda czasu, szkoda czasu na te rzeczy.
Tak, a nie zaraz zrezygnuje z tej pozycji.
Więc pamiętajcie, wyjdziecie tam sprawdzić tak naprawdę, czy firma też jest dla was. I z takim podejściem myślę, że się troszkę łatwiej szuka pracy.
Dokładnie, a poza tym tak mi się teraz też przypomniało, że zakładam, że większość z was nie będzie tłumaczem z języka angielskiego, nie, nie szuka takiej pracy, więc ten poziom angielskiego też będzie inaczej sprawdzany niż dla osoby, która będzie się zajmowała na przykład tłumaczeniem.
Mhm. Jak najbardziej.
To nie jest um, narzędzie waszej pracy, w sensie takim, że to nie jest jakby tym konkretnie językiem będziecie się w tej pracy zajmować, tylko będziecie się porozumiewać w tym języku, wykonując inną pracę.
Tak, komunikacja jest tutaj najważniejsza. Więc jeżeli wasze stanowisko nie będzie wymagało dużej komunikacji z innymi pracownikami, no to ten poziom angielskiego pewnie będzie mógł być odpowiednio niższy. Natomiast odpowiedzi, które przygotowaliśmy dla Was dzisiaj, zakładają, że tej komunikacji już trochę będzie i będziecie chcieli wypaść dobrze językowo, bo niestety sposób, w jaki posługujemy się językiem, albo stety, bardzo wiele o nas mówi. To samo jest w języku polskim. Jeżeli mówimy z błędami, to niestety ktoś nas oceni jako osoby mniej wykształcone, powiedzmy, tak?
Tak. Też zależy, do kogo mówicie, bo inaczej będziemy rozmawiać z profesorem na egzaminie,
Mhm.
a inaczej będziemy rozmawiać z mamą, czy nie wiem, z panią w sklepie, tak?
Tak, tak, tak. No, w sytuacjach biznesowych zakładamy, że, że właśnie chcemy wypaść profesjonalnie i, i posługiwać się tym takim ładnym, ładnym językiem.
Ale nie snobistycznie. Co?
No wiesz, to już zależy od branży, do jakiej <laughs> aplikujesz. To jedziemy z pierwszym pytaniem. Pierwsze pytanie, które pada super często na rozmowach kwalifikacyjnych, to jest o, opowiedz mi coś o sobie, tak? Czy powiedz mi coś o sobie. Po angielsku. Tell me about yourself.
Tell me about yourself.
Tell me about yourself.
Tell me about yourself.
Troszkę inną wariacją będzie, jakbyś się opisał, opisała. How would you describe yourself?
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 Great job. Tak, tak, dokładnie. Jak byś się opisał, opisała. Right? I tutaj mamy jeszcze dwa warianty przygotowane. Jeżeli usłyszycie pytanie, a dlaczego mamy cię zatrudnić, tak? Pana, panią zatrudnić, czyli why should we hire you?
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 Albo co możesz wnieść do naszej firmy? What can you bring to the company?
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 To odpowiedź może być podobna, tak? Czyli jakąś wariacją tej, tej naszej odpowiedzi. I teraz tak, wskazówka numer jeden. Jeżeli usłyszycie pytanie, opowiedz nam coś o sobie, to nie opisujcie swojego życia. Nikogo nie obchodzi, gdzie się urodziliście, ile mieliście rodzeństwa i...
Czy macie psa i czy lubicie jeździć na rowerze?
Tak, dokładnie. Pamiętajcie, że ten opis jest dla waszego pracodawcy potencjalnego, więc skoncentrujcie się na doświadczeniu um, swoim zawodowym, edukacji albo życiu osobistym, który jest jakoś powiązane z obowiązkami bądź z miejscem pracy. Um, dla przykładu, jeżeli wychowywaliście się w dużej rodzinie i od zawsze zarządzaliście jakby tymi, um, tym swoim <laughs> rodzeństwem, się nim opiekowaliście, no to okej, to może to jest istotne dla jakiejś pozycji menadżerskiej, tak, czy jakiegoś team leadera. Ale w innym przypadku, no skoncentrujcie się na tym, co jest istotne dla pracodawcy. Lepiej skoncentrować się na doświadczeniu niż na edukacji. W anglojęzycznych krajach doświadczenie jest hiperistotne.
Ja myślę, że, znaczy nie wiem, bo ja nigdy nie dostałam pytania o edukację na rozmowie o pracę.
Mhm. Edukacja jest często wypisana w C V i, i można ją po prostu przeczytać.
Więc właśnie jak się przygotowujecie, to bardziej skupcie się na tym doświadczeniu. Niekoniecznie musi być to doświadczenie zarobkowe. Pamiętajcie, że te wszystkie wolontariaty, różne rzeczy, które robicie poza, jakieś na przykład na studiach, też się liczą.
Mhm, mhm. Jak najbardziej. No i jest to pytanie na otwarcie, na przełamanie lodów, a, czyli nie musi być jakieś niesamowicie rozbudowane, ale też pozwala wam troszkę skontrolować rozmowę, czy kontrolować rozmowę, bo jeżeli poruszycie, załóżmy jakiś temat hobby, no to może się tak ułożyć rozmowa, że sporo czasu spędzicie rozmawiając o swoim hobby, a bo rekruter uzna, że to jest ciekawy element. Także poświęcamy to pytanie na budowanie takiej relacji. Po angielsku budowanie tej relacji to będzie build rapport.
Build rapport.
Yeah, build rapport.
Build rapport.
Exactly, yeah, so you should try and build rapport. No dobrze, to teraz kilka wyrazów kluczowych, które będą istotne i użyte w naszej przykładowej odpowiedzi. Po pierwsze, um, mamy dwa takie wyrażenia. Apprenticeship,
Apprenticeship.
apprenticeship
Apprenticeship.
oraz internship.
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 Yeah, Ania, do you know what that means?
Internship, uh, staż?
Super, tak, to jest staż, dokładnie. A apprenticeship to są praktyki.
Okej.
No, takie pochodne bym powiedział. Jeżeli myślicie praktyki i powiecie internship, to też nie będzie problemu. Okej, dobrze. Firmy, to mieliśmy też w tych wcześniejszych lekcjach, mogą coś produkować, sprzedawać albo świadczyć jakieś usługi. Aniu, jak będzie sprzedawać?
Sell.
Great job. A świadczyć usługi? Obsługiwać?
Service.
Yeah, great job. Service. No i zostaje nam produkować. My znamy wyraz produce, a dodamy sobie dzisiaj wyraz manufacture.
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 Get. To z manufakturą można skojarzyć.
Tak, w Łodzi. Pozdrawiam wszystkich łodzian.
<laughs> Chociaż e, manufaktura nie musi, znaczy po angielsku wyraz manufacture nie musi odbywać się ręcznie ten wyrób. No dobrze. Będziemy mówić też o swoich umiejętnościach. Aniu, jak mówiliśmy, że coś potrafimy zrobić?
I can.
Yeah, exactly. I can. Super. No to możemy powiedzieć na przykład, że umiem obsługiwać wózek widłowy, bo to było takie wyrażenie.
Oh, yeah.
No, czyli?
Forklift.
Yeah, great job. Okay, so I can use a forklift.
I can use a forklift.
Good, good, good. No i wszelkie nasze inne umiejętności też, na przykład umiejętność obsługi jakiegoś programu, załóżmy do zarządzania relacjami z klientami, tak to się nazywa C R M software, to powiemy I can use a C R M software.
I can use a C R M software.
Wonderful, wonderful. All right. No i dodamy sobie tutaj jeszcze rodzaje pracy. Mieliśmy wyrażenie pracę zmianową. Aniu, do you remember that one?
Shift work.
Yeah, wonderful. Shift work, czyli pracować na zmiany to będzie work shifts. A jakbyś powiedziała, że pracujesz na dzienną zmianę? Czy tam dzienna zmiana?
Day shift.
Excellent, yeah. Day shift. Analogicznie będzie nocna zmiana.
Night shift.
Excellent, alright. I dołożymy sobie jeszcze dyżury, tak? Tak jak robi to lekarz, czy jakieś pogotowie, mieć taki dyżur, to powiemy po angielsku be on duty.
Be on duty.
Tak, czyli jakby być na dyżurze. Be on duty.
Be on duty.
Exactly. A takie godziny dyżurne to będą duty hours.
Duty hours.
Excellent. Alright. No to wysłuchajmy, jak Franek odpowie na nasze pytanie. Aniu, can you ask the question?
Okay. So tell me about yourself.
I've been working for a company called The Chair for five years. And before that, I had a, an apprenticeship in Three Legs, which manufactures furniture for IKEA. My job has always been very physical, so I cycle a lot to stay fit. I can operate a forklift, and I have no problem working night shifts. I especially enjoy working in small teams.
Drugim pytaniem, który się zajmiemy i uważam, że ono jest strasznie wredne, <laughs> to pytanie, <laughs> um, ono brzmi: powiedz nam, co wiesz o naszej firmie.
Okej, no zgadzam się.
Żeby rekruter nie brzmiał, jakby patrzył na nas z góry, <laughs> to można ubrać to pytanie w ten sposób. Opowiedz mi, co wiesz o naszej firmie, żebym nie musiał powtarzać informacji, które już znasz.
Sprytne.
Sprytne, nie?
Że chcę ci tutaj pomóc, ale tak naprawdę chcę się dowiedzieć, czy coś o nas wiesz.
Dokładnie tak. Czy, czy się przygotowałeś do tej rozmowy, czy, czy jesteś po prostu człowiekiem z łapanki? <laughs> Tak, tak, tak. Też uważam, że to jest sprytne pytanie. No dobra, in English. Tell me what you already know about our company so I don't repeat the information. Aniu, can you try and repeat that?
Tell me what you already know about our company so I don't repeat the information.
Yeah, perfect. Yeah, good job. Right. No i wskazówka jest bardzo prosta. Przygotuj się, zrób research. Wiedz, na jakie stanowisko. To stanowisko po angielsku to position
Position.
albo post.
Post.
Na jakie stanowisko aplikujesz, jakie, jakie są obowiązki. I to można wyciągnąć no nie tylko z internetu, ale po prostu z ogłoszenia.
Myślę też, że warto C V w ten sposób przygotowywać pod konkretne mm, stanowisko.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie tak. No dobrze, nasze wyrazy kluczowe, które nam się tutaj przydadzą w naszej przykładowej odpowiedzi, którą mam nadzieję będziecie mogli spersonalizować na swoje potrzeby. Po pierwsze, firma może być międzynarodowa bądź wielonarodowa. Wielonarodowy to multinational.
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 A międzynarodowy, Aniu?
International.
Exactly. International. To jaka jest różnica? What's the difference?
Nie wiem w zasadzie, jaka jest różnica międzynarodowy, wielonarodowy.
Po angielsku często można korzystać wymiennie z tych określeń, natomiast mówiąc dokładnie, no to międzynarodowy, czyli firma musi być w wielu krajach zlokalizowana, a wielonarodowy to musi zatrudniać osoby z różnych narodowości, czyli może być to firma, nie wiem, w Londynie na przykład, ale zatrudnia os- zarówno osoby, nie wiem, z Indii u siebie w Londynie, tak?
Mhm. A.
Z różnych narodowości. I z Polski między innymi też. It's a detail, taki szczegół. Wyraz dość um, techniczny i biznesowy to subsidiary.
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 O, drugie było dużo lepsze, tak, takie diary, żeby tam wyszło. Subsidiary.
Zajrzyjcie na naszą stronę koniecznie przy tych odcinkach, bo dobrze jest wiedzieć, jak się pisze te wyrazy.
To prawda, zwłaszcza że, że biznesowy język, no, w piśmie się przewija. I ten trudny wyraz oznacza filię, oddział albo spółkę zależną. Na przykład jakąś spółkę córkę, spółkę matkę, spółkę siostrę i tak dalej. To wszystkie, jak mamy rozbudowaną firmę, jakieś korporacje, czyli corporate, to one często będą miały właśnie subsidiary. Inny wyraz, dużo częściej spotykany na oddział, to będzie branch.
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 Branch. Jak drugie śniadanie.
<laughs> Ale już znowu z inną pisownią. Wyraz branch oznacza też gałąź. No i, i stąd proste przełożenie, że to jest gałąź jednego drzewa. Dobra. Um, firmy często będą się w czymś specjalizować. Po angielsku specialize in.
Specialize in.
Specialize in.
Specialize in.
Tak, czyli na przykład możemy się specjalizować w, um, w przemyśle beauty. Tak? Powiemy we specialize in the beauty industry.
We specialize in the beauty industry. Industry, industry,
Industry.
industry.
Yeah, we specialize in the beauty industry.
Specialize in the beauty industry.
Excellent. I właśnie ten wyraz industry będzie oznaczał jakąś branżę, tak? Specjalizujemy się w branży oraz będzie oznaczał też przemysł. Na przykład przemysł ciężki to jest tam heavy industry.
Z tego wyrazu też mamy industrialny styl, na przykład w architekturze, nie? I w, w, w wykończeniu wnętrz.
Mhm, mhm, mhm. Jak najbardziej. I, I często jakby nie myśli się o nim, jak polski mówimy właśnie w branży albo w sektorze jakimś, że działamy bądź się specjalizujemy, no ale po angielsku to jest właśnie ten właściwy wyraz, nie? Industry. On nie tylko będzie oznaczał właśnie industrialny, czyli przemysłowy. No i właśnie tak jak wspomniałem, możemy też działać w jakimś sektorze. Takie działanie po angielsku to operate in.
Operate in.
Operate in.
Operate in.
Super, to Aniu, jak byś powiedziała, że działamy w przemyśle farmaceutycznym? Farmaceutyczny to będzie pharmaceutical.
Pharmaceutical.
To spróbujmy całym zdaniem. Let's try the whole sentence.
We operate in the, one more time,
Pharmaceutical.
pharmaceutical industry.
Good job. Yes, we operate in the pharmaceutical industry.
We operate in the pharmaceutical industry.
Yeah, tough word. Good job, good job.
Powinniśmy to znać, mieszkając w Toruniu.
<laughs> Także mamy przemysł farmaceutyczny, a jeszcze dodamy może sobie przemysł samochodowy, to jest nam potrzebne, nasz Franek. Przemysł samochodowy to będzie automobile industry.
Automobile industry.
Automobile industry.
Automobile industry.
Excellent. I ostatnie słówko na dzisiaj to wyraz brand.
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 I wyraz ten oznacza, Aniu?
Markę.
Tak, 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 tak. Po angielsku się to nie będzie mark, <laughs> jako marka, tylko właśnie jak budujecie markę firmy, czy jak firma ma już jakąś markę, to to właśnie będzie branding, a no i po angielsku właśnie brand. No dobrze, to wysłuchajmy pytania, raz jeszcze Aniu, no i przykładowej odpowiedzi Franka.
Okay. Tell me what you already know about our company, so I don't repeat the information.
Okay, so you are a multinational company with many subsidiaries all over the world. You specialize in the automobile industry and you produce car parts for major car brands.
Amazing.
Rekruter by musiał uzupełnić, jeżeli coś istotnego by umknęło naszemu Frankowi. Dziś przećwiczyliśmy odpowiedzi na dwa często zadawane pytania podczas rozmowy o pracę.
Kluczem w rozmowach o pracę jest przygotowanie.
Nawet jeżeli jesteście ekspertem w danej dziedzinie, to musicie jeszcze przećwiczyć mówienie o sobie i o swoim doświadczeniu.
Zwłaszcza to pierwsze pytanie pozwala nam na skierowanie rozmowy na właściwe tory.
Waszym zadaniem jest odpowiedzenie na te dwa pierwsze pytania, zwłaszcza na to pierwsze.
A jeżeli nie staracie się o pracę, to w drugim pytaniu opowiedzcie o swoim obecnym pracodawcy.
Na koniec, jeżeli znacie kogoś, kto przymierza się do szukania nowej pracy, to podeślijcie mu ten odcinek.
Oby był przydatny.
That's all for today.
See you next week. Bye!
Bye!